Przyjaciół. To jest film od przyjaciół od naszego kolegi, który do nas już w ogóle nie odzwania. E, Dominik, jeśli gdzieś tam jesteś, może masz coś tam z telefon albo ten, to może byś chociaż zadzwonił do tego niebieskiego albo coś. Bo my chcieliśmy z tobą zagrać tam w coś albo ten.
No, my tęsknimy za tobą, Dominik.
Tak? No i my już się, bo ja się już czuję jak ten, jakbyś nie, nie, nas już nie lubił.
No, Kamil takie coś napisał, że czy jeszcze nas lubisz i tak dalej.
Na snapie ci cały czas piszę, a ty w ogóle nie odpisujesz. Ja nie wiem, co się stało nawet.
My myślimy, że albo ci jest czas telefon, albo nie masz czasu.
Ja, ja myślę, że ten, że może, że już mnie nie ma w szkole, to dlatego ten nie chcesz, no, do mnie, nas dzwonić ani nic. Ja cały czas do ciebie dzwonię, cały czas masz tam jakieś powiadomienia cały czas, że nie możesz odebrać ani nic. Cały czas do ciebie coś tam wysyłam, jakieś rzeczy, coś nowego. Chciałem ci nawet coś fajnego pokazać. Ale chyba nie chcesz z nami rozmawiać.
No to... Kamil ma taką fajną koszulkę, którą dostał wczoraj w Decathlonie. Tylko nie ma tam jednej osoby, którą bardzo lubi.
Um, przepraszam jakby co, że jak ten, jak tam jest, yy, no, Dawid, nie?
Przy okazji przeproś.
To przekaż mu, że, że ten, że jego tam nie ma, dlatego że nie pomyślałem i zapomniałem, bo tam jeszcze wszystko się myli. Więc powiedz mi że, mu, żeby wybaczył mi, no, a, a w ogóle jakbyś ten, jakbyś w ogóle tęsknił za nami, to byś napisał na Snapchata, a w ogóle nam, nam, do nas już nic nie piszesz, nic już do nas nic nie piszesz. Nam jest strasznie przykro. Cały czas do ciebie coś wysyłam, ty nie odpisujesz, coś ci coś pokazuję. Naprawdę, naprawdę mi jest smutno z Vanessą. Naprawdę to jest bardzo nie, nie to bardzo mi się nie podoba, że w ogóle ten, się cały czas o ciebie martwię. Czy coś się tam dzieje, czy to by się coś tam stało, że jesteś w szpitalu albo ten. Cały czas.
A takie rzeczy nie powinno myśleć, bo jak takie coś myślisz, to może się zawsze stać.
Ale myślę tak.
No co?
Przepraszam, ale po prostu, no, bardzo mi przykro. No bo w ogóle to, no, ja myślę, że jak odeszłem z tej szkoły, to już w ogóle nas nie pamiętasz w ogóle. No, tak właśnie myślimy. Co się stało, żeby ci się...
Dlaczego myślisz?
Telefon ci się roztrzaskał, tam, no. No to wiedzę, że my bardzo ci, dalej cię pamiętamy i dalej dla siebie robimy wszystko, żebyś był z nami szczęśliwy.
No.
No.
No, pa!